Shonizaur jest ichtiozaurem z czasów późnego Triasu. Wyróżnia się niesamowitym rozmiarem. Jest jednym z największych morskich gadów w historii, osiągając nawet do piętnastu metrów długości i niemal trzydziestu ton masy. Ten gatunek ma smukłą budowę i długi pysk oraz ogromne płetwy, pomimo których jest dość wolnym pływakiem. Młodociane szonizaury mają niewielkie zęby, z których wyrastają, zanim osobnik wkroczy w dorosłość. Shonizaur został nazwany po miejscu, w którym został odkryty w górach Szoszoni w Nevadzie. Jego pierwsze szczątki zostały odkopane w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, jednak przez długi czas ten gatunek nie został odpowiednio zbadany. Shonizaur został oficjalnie nazwany dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, czyli pełne pięćdziesiąt sześć lat po jego odkryciu. Szonizaury żyły od około dwustu dwudziestu pięciu do dwustu czterdziestu milionów lat temu. Pływały w oceanach, więc były bardziej przystosowane do wielkiej głębi niż płytkich wód. Ponieważ nie miały zębów, żywiły się ofiarami o miękkim ciele, takimi jak kałamarnice czy też miękkie ryby.